Ze środków rządowych korzystają gminy, powiaty oraz samorządy województw. Za wdrożenie wielu z tych programów wsparcia odpowiadają wojewodowie i podległe im urzędy wojewódzkie. Zapraszam do zabrania głosu wojewodę mazowieckiego Tobiasza Bocheńskiego.
Szanowny Panie Premierze, Państwo Ministrowie, Panie Pośle Wojewodo, Panie Starosto, Państwo Radni, wojewódcy, powiatowi, gminni, burmistrzowie, wójtowie, wszyscy, Szanowni Państwo, przedstawiciele wspólnoty samorządowej powiatu wołomińskiego. Słyszymy w mediach wiele takich malkontenckich głosów z pytaniami, dlaczego rozpoczęliśmy kolejny objazd po Polsce. Dlaczego nasi liderzy, jak premier Jarosław Kaczyński, czy obecny tutaj pan premier Mariusz Błaszczak, wyjeżdżają znowu w powiaty, gminy rozmawiać z Polakami? I uważam, że bardzo ważne jest znalezienie odpowiedzi na to pytanie i postawienie tej odpowiedzi w sposób bardzo jasny i głos, głośny. Jak każdy człowiek refleksyjny, tak nasz rząd w pewnym momencie staje i postanawia udzielić sobie odpowiedzi na pytanie, jak wyglądało te ostatnie siedem i pół roku. Co dokonaliśmy, a czego dokonać nam się nie udało. Co powinniśmy zrobić lepiej i zaproponować Polakom w nadchodzących wyborach. I dlatego musimy wysłuchać się, wsłuchać się w głos naszego sumienia. Ale ten głos to nie są zagraniczne media, ten głos to nie są postperelowskie służby, ten głos to nie jest głos wielkiego kapitału, częstokroć o obcym rodowodzie. Ten głos naszego sumienia to są Polki i Polacy, do których wyjeżdżamy, do miast dużych i do miast małych, po to, żeby spotykać się tak jak tu dzisiaj i żeby rozmawiać. Dziś postawiono przeze mną zadanie trudne, bo jako państwa nowy wojewoda mam za zadanie spojrzeć na osiem lat inwestycji rządowych w powiecie wołomińskim i zastanowić się, co zrobiliśmy dobrze, a czego moglibyśmy zrobić więcej. To, co nas zasadniczo odróżnia od naszych poprzedników, to bardzo liczna grupa spraw. Ale to, co fundamentalnie istotne, to iż my budujemy naszą politykę na wartościach. I pierwszą z nich i najistotniejszą jest to, że nie chcemy dzielić Polaków. Nie zgadzamy się na to, aby można było mówić o naszych rodakach, że są lepsi, czy są gorsi, czy są ze wschodu, czy z zachodu, z południa, czy z północy, czy są z małych miejscowości, czy z dużych miast. My traktujemy Polskę jako jedność. Jesteśmy przedstawicielami wielkiego narodu o pięknej, wspaniałej tradycji i domagamy się, aby wszyscy byli traktowani w równy sposób. Niezależnie, czy są mieszkańcami Wołomina, Radzymina, Ząbek, Tłuszcza, czy są mieszkańcami Warszawa, Łodzi, Warszawy, Łodzi czy Krakowa.
I to jest pierwsza zasadnicza różnica między nami a naszymi poprzednikami. Kolejną jest, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jak kończyło się te smutne osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej i P S L. Rozpaczliwy objazd premier Kopacz po różnych miastach Polski, organizująca takie śmieszne potiomkinowskie Rady Ministrów, w której składano różne obietnice. Bo nie było czego podsumowywać. My dziś stajemy przed takim wyzwaniem i rozmawialiśmy przed tym spotkaniem, iż trudno nam wybrać aspekty działania polskiego rządu na przykładzie powiatu wołomińskiego, abyśmy mogli je podsumować w sposób krótki i zwięzły, dlatego że w każdej dziedzinie, od kwestii nieruchomości poprzez kwestie polityki społecznej, polityki prorodzinnej, polityki obronnej, o której mówił pan premier, poprzez wszystkie inwestycje jest takich tak wiele, że nie da się w ciągu tego jednego spotkania ich policzyć. Gdybym miał Państwu rozwinąć listę dróg, które w województwie mazowieckim od grudnia dwa tysiące piętnastego roku do dzisiaj zostały zbudowane, ta lista rozwinęłaby się i tam daleko na tej ścianie by się zatrzymała. Gdybym miał Państwu pokazać listę dróg dofinansowanych po ośmiu latach rządów Platformy Obywatelskiej w województwie mazowieckim, były to dwie krótkie karteluszki, zaznaczając, że nasz rząd daje dofinansowania do osiemdziesięciu procent, a w przypadku Polskiego Ładu do dziewięćdziesięciu procent dofinansowania wartości projektu. To oznacza, że każdy milion złotych zainwestowany w powiecie wołomińskim czy w jakimkolwiek innym powiecie Polski to dziewięćset albo dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy wkładu rządowego i tylko pięćdziesiąt samorządowego. To pozwala panu staroście, państwu burmistrzom, wójtom realizować inwestycje, o których w żadnych innych okolicznościach nie moglibyście myśleć albo marzyć. Drugim zasadniczym filarem naszej polityki jest to, iż nie zgadzamy się, aby państwo było słabe dla silnych i silne dla słabych. Nie zgadzamy się na to, aby instytucje państwa polskiego chyliły nisko głowę jedynie przed tymi, którzy są możni, wpływowi, mają bardzo dużo pieniędzy i tam kierowały strumień swoich środków. Stąd też ta lista inwestycji, o których możemy mówić w państwa powiecie. Nie ma takiej sytuacji, w której instytucje państwa polskiego, czy to jest rząd, czy to jest wojewoda, czy jakikolwiek inny podmiot, który jest częścią administracji rządowej, kierowałby środki finansowe z pominięciem mniejszych powiatów czy gmin. Liczba dofinansowań dla powiatu wołomińskiego to prawie sto sześćdziesiąt projektów inwestycyjnych w ciągu tego siedem i pół rocza. To kwota prawie sześćset siedemdziesiąt milionów złotych przeznaczone na inwestycje. Częstokroć nasi oponenci polityczni wyśmiewają się, mówiąc, iż przyjeżdżają politycy odbierać jakąś małą drogę, jakąś nakładkę asfaltową w jakiejś wiejskiej gminie. Ale my, proszę Państwa, jesteśmy z tego dumni, bo wiemy, że czasami nakładka asfaltowa w Ząbkach o wartości trzystu tysięcy złotych była wyczekiwana przez dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. Że sołtysi, którzy z tamtej wsi byli, zabiegali o to i nie mogli się doczekać, bo zawsze nie dawało się rady.
I z tego jesteśmy dumni. Jesteśmy też dumni z wielkich inwestycji. Bez dobrych relacji między samorządami a rządem nie byłoby to możliwe. Przykładem szpital w Wołominie. siedemdziesiąt milionów złotych wartości całej inwestycji, trzydzieści siedem i pół miliona z różnych tytułów z, z rezerw rządowych. Przecież moglibyście Państwo być zostawieni przy innej władzy z perspektywą jeźdźcie sobie do Warszawy. Po co wam szpital w Wołominie? Po co wydawać tutaj pieniądze? Jesteśmy dumni z tego, że oddało się pierwszy pawilon oddać, a drugi jest w stanie technicznym, ale na pewno spotka się z kolejnymi inwestycjami. Obwodnica Radzymina imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Długo wyczekiwana inwestycja okrążająca tereny przemysłowe, umożliwiająca wyprowadzić część ruchu ciężkiego kołowego z centrum miasta, co poprawia w sposób zasadniczy komfort życia mieszkańców. Jakże to istotne i jakże to symboliczne, że dopiero teraz udało się ją z-, z-, zrealizować. I kiedy Państwo przemieszczacie się po terenie swojego powiatu i widzicie te tabliczki z napisem dofinansowano ze środków rządowych, z różnych tytułów, to pamiętajcie Państwo, że gdyby nie rząd pani premier Szydło i gdyby nie rząd pana premiera Morawieckiego, tych inwestycji by nie było, ponieważ środki finansowe, które w te drogi, w te żłobki, w te wodociągi, w te hale widowiskowe, w te hale sportowe, w te wszystkie inwestycje, które zostały na terenie państwa powiatu zrealizowane, one by jeździły w cysternach wstydu. One by się kręciły na karuzelach vatowskich. Tych pieniędzy po prostu by nie było. Bo to, co zasadniczo odróżnia nas od naszych poprzedników, to jest to, że nie leżymy na plecach brzuchem do góry i od czasu do czasu haratamy w gałę, ale że cały czas wykonujemy ciężką pracę na rzecz naszej ojczyzny jako całości i naszych wspólnot lokalnych. I dlatego chciałbym bardzo serdecznie podziękować, ponieważ Państwo wiecie, ja jestem wojewodą od wtorku, mazowieckim oczywiście, ale przyjrzałem się... Ale przyjrzałem się przed dzisiejszą wizytą, z którą jestem bardzo zaszczycony, bo to jest moja pierwsza wizyta przed takimi osobami. Stres oczywiście jest, ale jestem tym bardzo zaszczycony i chciałbym powiedzieć, że przyjrzałem się wszystkim inwestycjom, które się tu odbywały i jestem w pewien sposób jako wojewoda mazowiecki spokojny i w tym sensie śpię spokojnie, ponieważ wiem, że macie Państwo doskonałych reprezentantów, zarówno reprezentantów w sensie posłów, jak i w sensie samorządowców. Przykładem jest dzisiejsze spotkanie. Nasza ojczyzna znajduje się w jednym z najtrudniejszych momentów geopolitycznych od lat trzydziestych dwudziestego wieku. Jest z nami na sali człowiek, który jest premierem i który jest odpowiedzialny za politykę w kwestiach militarnych i uzbrojenia, pan premier Mariusz Błaszczak, który odpowiada za to, abyśmy na wyzwania przyszłości, te najistotniejsze, te egzystencjalne dla istnienia i przyszłości i rozwoju naszego narodu i ojczyzny, żebyśmy wyszli im naprzeciw. Jest tutaj dzisiaj i mówi o przedszkolach, o żłobkach, o wodociągach, wymienia Państwu miejscowości i lokalizacje, gdzie one się odbyły.
Bo to pokazuje zasadniczą również różnicę w postawie pomiędzy nami a naszymi poprzednikami. Macie Państwo reprezentantów, którzy są tutaj, którzy dbają o wasze sprawy i chcą tutaj ściągać inwestycje i o was nie zapominają, kiedy zagłębiają się w korytarze na Wiejskim. Tak jak pan premier Błaszczak, tak jak pan minister Uściński, nieobecna już pani minister Czerwińska. A jest, przepraszam, pani minister wychodzi, pani minister Czerwińska, pan wojewoda, poseł Sipiera, jak pan europoseł Czarnecki, jak nieobecna tutaj pani posłanka Chorosińska. Oni wszyscy o was dbają i zabiegają i w tym sensie ja śpię spokojnie. Ale śpię spokojnie również ze względu na samorządowców z panem starostem, z, panią, z panem starostą na czele. Dlatego, że bez samorządów nie zrealizowalibyśmy tych zadań. Nasi oponenci mówią, że my się skłóciliśmy, tak jak pan premier mówił, z samorządami, a to nieprawda. Wszystkie programy rządowe, które dzisiaj były wymieniane przez moich zacnych przedmówców, są realizowane razem z samorządami. Od pięćset plus, które przecież przez samorządy były wypłacane, przez wszystkie pozostałe dotacje na posiłek w domu i w szkole, wszystkie programy kuratorium oświaty, wszystkie programy związane z inwestycjami, wszystkie one są ręka w rękę realizowane z samorządami. I w tym sensie chciałbym z panu staroście, wójtom, burmistrzom i radnym bardzo podziękować, bo wiem, ile pracy kosztuje przygotowywanie projektów, wniosków, aplikowanie o nasze rządowe środki, chociaż staramy się, żeby wnioskowania były jak najprostsze. I proszę Państwa o więcej, bo to, że dzisiaj spotykamy się, podsumowujemy i słuchamy słów czasem i gorzkich, to nie oznacza, że przystajemy, bo nasz bieg nigdy nie będzie poprzestawał tak długo, jak będą istniały wobec nas obowiązki polskie. Także zachęcam Państwa i jestem otwarty na współpracę jako wojewoda, ale proszę Was, abyście w tych wszystkich wysiłkach nie ustawali, bo kiedy patrzę na Wasz dorobek jako wojewoda siedmiu dni mniej, to jestem dumny z tego, jak wygląda powiat wołomiński. Ile tu się udało zrealizować. Że wniosków drogowych w tym powiecie jest tyle, ile w latach rządów Platformy było w niektórych całych województwach, a mówimy tylko o jednym powiecie. Tak trzymajcie Państwo, a będzie, Polska będzie rosła piękna i bogata. Dziękuję bardzo.